Dzisiaj pokażę, jak przygotować typową, tradycyjną potrawę polską. Będą to gołąbki z sosem pomidorowym. Ja pamiętam, jak mama przygotowała nam takie gołąbki właśnie jako danie obiadowe. A zatem będziemy potrzebować, no oczywiście kapustę. Farsz zrobimy z mięsa mielonego. Ja tutaj mam akurat z łopatki wieprzowej i wołowiny. Dodam także ryż. Niektórzy robią gołąbki bez ryżu, z samym mięsem, ale ja zdecydowanie wolę taką wersję i mam tutaj już ryż ugotowany na sypko, jedna paczuszka. Dodamy dwie cebulki. Mam tutaj pokrojone w kosteczkę i dwa ząbki czosnku, również drobno posiekany. Przyprawimy mięso, ryż taką solidną łyżką majeranku, świeżo zmielonym czarnym pieprzem i oczywiście dodamy sól. Sos pomidorowy zrobimy z koncentratu pomidorowego. Ja mam tutaj takie opakowanie 200 gram i wykorzystamy całe. Dwie łyżki mąki, no cukru do smaku, tak mniej więcej łyżeczka dwie, dwie łyżki masła, no i około 2 łyżek śmietany 18%. Mamy tutaj również bulion i te gołąbki będziemy gotować w bulionie. Zapomniałam powiedzieć, ale jeszcze będziemy potrzebowali jedno jajko. Dodamy go do mięsa i ryżu, żeby konsystencja była bardziej zwarta. Zaczynam od przesmażenia czosnku i cebulki, ponieważ najpierw będę przygotowywała farsz i chcę, żeby mi czosnek i cebulka odrobinę przestygły. Z czosnkiem dosłownie chwileczkę i już dorzucam cebulkę. Będę podsmażała do momentu zeszklenia. Odrobinkę zmniejszam gaz. Cebulkę mam już ładnie zeszkloną, a zatem wyłączam gaz i odstawiam do przestygnięcia. Przygotowuję farsz do gołąbków. Do miski przełożyłam mielone mięso. Dodaję ryż. Wrzucam przesmażoną cebulkę, jajko i przyprawy, solidną szczyptę soli, porcję świeżo zmielonego pieprzu i majeranek. Wszystko przemieszam. Ja zaczynam od farszu, wtedy wszystkie przyprawy fajnie się połączą razem z mięsem, z cebulką, z ryżem i nasze gołąbki będą wtedy naprawdę fajnie smakowały.
I teraz wszystko wyrobię ręką. Składniki mam już dobrze połączone. To jest ważne, żeby te składniki się przegryzły, wtedy gołąbki będą smakowały naprawdę fajnie. A zatem odkładam i zabieram się za parzenie kapusty. Tutaj sobie odłożyłam dwa takie duże liście, położę na dno garnka, żeby nam się nasze gołąbki nie przypaliły. I wycinam teraz głąba. Tak ze wszystkich stron. O, powinien już się wyciągnąć. O, usunięty mam głąb i za moment sparzę naszą kapustkę, żeby liście były elastyczne. Wtedy gołąbki nam się będą bardzo łatwo zawijały. Naszą ogromną główkę kapusty umieściłam w garze. Widzicie, że kapusta jest bardzo wielka, mimo mojego największego gara i tak nieco wystaje, więc ja ją będę musiała przełożyć na drugą stronę. Kapustę będę parzyła do momentu, jak liście będą odchodziły i staną się elastyczne. Ja będę to robiła oczywiście partiami. Zdejmę wierzchnie liście, a dalej kapusta będzie się parzyła i tak będę robiła aż do wyczerpania mięsa. Kapusta mięknie, liście stają się elastyczne. Zdejmuję kolejny. O, jest to zajęcie, które wymaga troszeczkę precyzji. O. I tak robię z kolejnymi liśćmi. Przygotowuję liście kapusty, a zatem ścinam grubszą część łodygi. Mam wtedy gwarancję, że liście będą się ładnie zwijały. Robię tak z każdym kolejnym liściem. Gołąbki przygotowujemy w ten sposób, że bierzemy porcję mięsa, tak lekko sklejamy, formujemy wałeczek, kładziemy tutaj na końcu naszego liścia, zawijamy jeden brzeg, ciasno tutaj oczywiście trzymamy drugi brzeg i staramy się ciasno zwinąć. O, w ten oto sposób i kolejny gołąbek mamy już gotowy. Wszystkie gołąbki mam już przygotowane. Na dno gara wyłożyłam liście kapusty, żeby nasze gołąbki się nie przypaliły i teraz będę wkładała je do garnka. Staram się gołąbki układać dosyć ciasno.
Zaleję teraz gołąbki bulionem, tak do tego momentu, jak bulion zakryje wszystkie gołąbki. Będę gotowała na średnim ogniu, na płytce, no tak około półtorej godzinki, jak gołąbki będą miękkie, a w międzyczasie przygotuję sos pomidorowy. Nasz gar postawiłam na płytce, ale ponieważ gołąbki mają tendencję do wypływania, to ja przykryję jeszcze talerzem, lekko docisnę, pokrywam i tak jak powiedziałam, na wolnym ogniu około półtorej godziny do momentu, gdy gołąbki będą miękkie. Gołąbki gotowały się około półtorej godziny. Sprawdzałam, są już dobre. Teraz zabiorę się za przygotowanie sosu i jednym ze składników tego sosu będzie wywar, w którym gotowały się gołąbki. Zatem zabieram się do przygotowania sosu. Na patelnię wrzucam masło. Czekam, jak się roztopi. Masło mam już roztopione, a zatem dodaję mąkę, ale robię to powoli i cały czas mieszam. I kolejna łyżka. Musimy uważać, żeby nie zrobiły nam się grudki, dlatego robimy to powoli. Na patelnię wrzucam koncentrat i znowu wszystko mieszam. Koncentrat rozprowadzony z pozostałymi składnikami. Teraz dolewam bulion, tak mniej więcej połowę tej porcji i wszystko mieszam. Dodam jeszcze odrobinkę bulionu. Tyle już powinno wystarczyć. Zobaczcie, sos powinien uzyskać taką mniej więcej konsystencję. Ani zbyt gęsty, no ale też niezbyt rzadki. Wszystko dokładnie mam rozprowadzone. A zatem teraz przyprawię. Dodaję łyżeczkę cukru, troszeczkę soli i oprószę świeżo zmielonym pieprzem.
Tyle będzie akurat. Wszystko przemieszam. Dodam teraz śmietankę. Ponieważ mamy tu sporą porcję sosu, dodam 4 łyżki. O. Wszystko wymieszam. Sos nabiera pięknego koloru. Pięknie też pachnie. Ma fajną, taką gładką konsystencję. Jeszcze podgotuję 2 minutki i sos będzie już gotowy. Wszystkie składniki dania mam już gotowe. Doskonałe gołąbki i pyszny sosik. A zatem poleję. Ja podam dzisiaj te gołąbki na kolację, ale jeżeli chcemy podać je jako danie obiadowe, możemy do tego ugotować ziemniaczki. A zatem gorąco polecam i życzę smacznego.